Także witam Was serdecznie na tym dzisiejszym webinarze. Opowiem Wam dzisiaj o aromaterapii stosowanej u dzieci w wieku od zera do trzech lat. Specjalnie wybrałam tą grupę, ten przedział wiekowy, ponieważ rządzi się ona tutaj konkretnymi prawami, jeśli chodzi o stosowanie olejków eterycznych. Jest to naprawdę taka grupa dzieci, które trzeba z ogromną troską do nich podejść, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o właśnie stosowanie olejków eterycznych. Więc Paulinka mówi, że nie widzisz prezentacji. Czy ktoś jeszcze też nie widzi, czy wszyscy widzicie? Dajcie znać, czy ktoś widzi, czy ktoś nie widzi. Widać. Dobra, dajecie kciuka w górę, więc Paulina musiałabyś tutaj sobie coś spróbować jeszcze raz, albo przeklikać sobie po prostu ekran, jeżeli jesteś na telefonie, wiesz, bo czasami tak się dzieje.
Widać, widać.
Super. Dobra, no to słuchajcie, to lecimy z tematem. Jeśli chodzi, słuchajcie, o olejki eteryczne u dzieci, zresztą tak naprawdę u każdego z nas, to to, na co powinniśmy głównie zwrócić uwagę, żeby to rzeczywiście były naturalne produkty, tak? Nie szukajmy jakichś takich pierwszych, lepszych olejków dostępnych gdzieś pod ręką w sklepie. Poszukajmy takich rzeczywiście dobrej jakości, sprawdzonych, certyfikowanych, no bo jednak dla tych naszych dzieciaków chcemy to, co najlepsze, tak? Więc tutaj naprawdę taka duża uważność, słuchajcie, bo rośliny mają ogromną moc. Naprawdę ogromną, ale jeżeli nie będziemy używać jej właściwie lub jeżeli będziemy używać zafałszowanych olejków, no to tak naprawdę możemy mieć efekt odwrotny do zamierzonego. Więc tutaj tak naprawdę trzeba być rzeczywiście takim ostrożnym, uważnym, ale na pewno nie bójcie się stosować aromaterapii w domu, bo ona naprawdę ułatwia życie rodzicom. Więc słuchajcie, jeżeli mamy już czegoś unikać, no to tak naprawdę olejków eterycznych, na których nie ma składu, więc jeżeli nie ma konkretnej nazwy rodziny, nazwy rośliny, nazwy łacińskiej, tak, i wymienionego pełnego składu takiej buteleczki, no to tak naprawdę nie sięgajcie po ten produkt, bo szkoda waszych pieniędzy. Jeżeli widzicie na opakowaniach piktogramy, tak, świadczące o tym, że nie wolno stosować jakiegoś olejku w jakimś celu, czy nie wolno go na przykład stosować blisko ognia, czy mm, są jakiekolwiek inne ostrzeżenia, od razu uciekajcie, bo to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że jest to produkt wadliwy, jest to produkt sfałszowany, jest to produkt rozcię-, rozcieńczony, e, możliwe, że syntetyczny, stworzony laboratoryjnie i nie ma w ogóle mm, nic związanego z naturą. Słuchajcie, niska cena będzie nam sugerowała, że jest to produkt podrobiony. Jeżeli się tak dłużej zastanowić nad tym, Ja o tym trochę szerzej mówię Wam, słuchajcie, w podstawach aromaterapii, do których Was serdecznie zapraszam, żebyście zobaczyli u sobie u mnie na YouTubie. Jest to ważne, żeby to poznać, szczególnie jeżeli ktoś dopiero zaczyna z aromaterapią, więc zobaczycie, że ilość potrzebnych roślin na wytworzenie małej buteleczki olejku eterycznego jest czasami naprawdę zatrważająca. To są naprawdę kilogramy roślin, kwiatów potrzebnych do wyciśnięcia piętnastomililitrowej buteleczki olejku eterycznego, więc jeżeli kupujecie olejek w niskiej cenie, a takie bardzo często są właśnie spotykane w sklepach, w drogeriach, nawet w aptekach, no to zastanówcie się, czy aby na pewno to jest ten produkt, który Wy chcecie do domu wziąć ze sobą. No i lista zastrzeżeń, tak? Jeżeli widzicie dużą listę, nie stosować na to, nie stosować tak, nie stosować tego, no to może też Wam sugerować, że tam są już substancje jakieś laboratoryjne, ropopochodne, czy jakiekolwiek inne jeszcze syntetyki świadczące o tym, że to może być sfałszowany produkt, spowoduje to tylko tyle, że zakupicie sobie olejek, okaże się, że jest on rozcieńczony olejem albo posiada produkty w sobie takie, które mają na celu zwiększyć jego zapach, żeby było go po prostu więcej. No i to za tym idzie, żeby było po prostu taniej, tak? No a co za tym jeszcze idzie, no to wiadomo, napędzić sprzedaż, no bo jak coś jest w fajnej, korzystnej cenie, to na pewno wielu klientów to skusi. Tak jak na przykład ostatnio koleżanka mi wysłała zdjęcie olejków eterycznych z sklepów typu chyba Teddy, czy jakieś tego typu właśnie pepkowe jakieś takie sklepy, więc słuchajcie, no naprawdę ja byłam w szoku, że coś takiego już gdzieś w takich sklepach też można znaleźć. Więc uważajcie tak naprawdę zawsze, bo to chodzi też o to, że jeżeli Wy będziecie tego używać dla Waszych dzieci, to i Wy tego będziecie stosować, tak? Wy będziecie wdychać te olejki, więc tutaj naprawdę taka duża, duża uważność na to, co zapraszamy do domu, bo chcemy sobie pomóc, a nie zaszkodzić, prawda? No i słuchajcie, jak używać olejków eterycznych? Są takie naprawdę trzy podstawowe sposoby. Aromatycznie, czyli dyfuzujemy miejscowo na skórę i wewnętrznie, tak? Przy czym słuchajcie, wewnętrznie tylko i wyłącznie dzieci starsze i dorośli. O tym będę Wam opowiadała więcej w następnej kontynuacji tego webinaru w styczniu, właśnie u dzieci starszych. Ale jeśli chodzi o maluchy takie zero do trzech lat, absolutnie wewnętrznie olejków eterycznych nie stosujemy. Słuchajcie, jeśli chodzi o miejscowo na skórę, to myślę, że warto tutaj też gorąco i mocno podkreślić, że absolutnie nie wolno olejków eterycznych wkładać do nosa, do oka, do ucha, tak?
W żaden sposób nie wkładamy olejków eterycznych do nosa czy do ucha, zarówno dzieciom, jak i starszym dzieciom, jak i dorosłym. Zaczynają się pojawiać właśnie takie praktyki dosyć mocno też rozgłaszane właśnie, że można sobie nałożyć olejek na przykład na palec i wsadzić ten palec do nosa, posmarować w środku tą śluzówkę. Absolutnie takich rzeczy, słuchajcie, nie robimy. Możemy tylko i wyłącznie sobie w ten sposób zaszkodzić, tak? Więc gorąco Was tutaj przeczulam. Stosujemy miejscowo. Co to znaczy? Tak? Czyli możemy wcierać w stopy, możemy wcierać w nogi, w plecy, w brzuszek, tak? W klatkę piersiową, w szyję, a tak naprawdę w całe ciało. Ważne tutaj tylko z zachowaniem odpowiedniego rozcieńczenia i stężenia. To jest dosyć istotne, jeżeli mówimy tutaj o tak maleńkich dzieciach, więc przeczulam Was przed tym, żeby nie stosować czystych olejków eterycznych na skórę Waszych dzieci, dobra? Bo jeżeli używamy, nawet słuchajcie, gdybyście użyli tych, powiedzmy, że sfałszowanych olejków eterycznych, to możecie naprawdę zrobić krzywdę takiemu dziecku. Nie wiemy, jak to wpłynie na tą skórę i tak dalej. Jeżeli używamy prawdziwych, naturalnych olejków eterycznych, no to musimy je rozcieńczyć odpowiednio pod wiek takiego bąbelka. No i w tym momencie możemy spokojnie sobie te olejki wcierać właśnie w stópki, w plecki, w bolący brzuszek i tak dalej, i tak dalej, żeby temu dziecku pomóc i ulżyć. Najfajniejszą, taką najbezpieczniejszą oczywiście metodą jest stosowanie dyfuzorów, więc jeżeli nie macie, to pamiętajcie, żeby się zaopatrzyć. To jest naprawdę świetne urządzenie. Wlewacie tutaj wodę, dodajecie do tego olejek eteryczny i rozpylacie w pomieszczeniu. I tutaj słuchajcie, też bardzo, bardzo istotnym jest to um, czas takiej dyfuzji, tak, um, jak my często będziemy tego używać. Słuchajcie, przy takich maleństwach poniżej pierwszego roku życia stosujemy olejki eteryczne i aromaterapię tylko i wyłącznie w wyższej konieczności, tak? Czyli jak gdyby nie stosujemy tego codziennie dla ładnego nam zapachu, tylko stosujemy tak naprawdę wtedy, kiedy widzimy, że jest tego potrzeba, tak? Czyli zaczyna się jakaś infekcja, maluch jest rozdrażniony, tak? Nie potrafi spać, no to w tym momencie rozpylamy taki olejek eteryczny. Najlepiej zacząć od jednej kropelki i tylko u takich maleństw od poniżej pierwszego roku życia ja bym się zatrzymała na jednej kropli. Rozpylamy ją maksymalnie dwie godziny i robimy przerwę, tak? Jeżeli to jest za długo i czujecie, widzicie, że ten maluszek jest też rozdrażniony, to możecie po prostu skrócić czas takiej dyfuzji. Pamiętajcie, że dla nas te zapachy na początku są intensywne, więc dla naszych małych dzieci tym bardziej, tak? Szczególnie, że one mają mm, bardziej wyczulone takie zmysły. Więc słuchajcie, sukcesem bezpiecznej aromaterapii, to będę tutaj parę razy na pewno podkreślać, w szczególności, że mówimy tu naprawdę o małych dzieciach, a mm, Nie chcę Was też, słuchajcie, straszyć, to nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby Was um, nauczyć prawidłowo stosować tą aromaterapię po to, żeby z tego były najlepsze efekty, tak? Czyli tak jak już wspomniałam, czas trwania dyfuzji. Jeżeli my używamy olejków eterycznych u maluszków, no to zaczynamy od, słuchajcie, przychodzimy z niemowlakiem do domu i chcemy puścić jakiś olejek, bo nawet mama czuje po prostu potrzebę wyciszenia, zrelaksowania się po tych wszystkich emocjach związanych z porodem, szpitalem. Włączymy pierwszy raz na pół godziny, dobra? Wtedy pod, mm, będziemy mogli przyzwyczaić się do tego olejku, maluszka przyzwyczaić do olejku, dajemy tylko jedną kropelkę olejku do takiego dyfuzora, no i puszczamy go na pół godziny i to powinno w zupełności na pierwszy dzień wystarczyć, tak? Stopniowo możemy wydłużać ten czas z dnia na dzień. Maksymalny czas dyfuzji dwie godziny, ok? Potem robimy kilka godzin minimum przerwy, jeżeli widzimy, że to jest potrzeba, bo mamy infekcję, to wtedy znowu na dwie godziny możemy puścić taki dyfuzor. Ale słuchajcie, nie robimy tego za często, dobra? Dyfuzor nie powinien chodzić cały dzień w domu. Pilnujmy odpowiednich stężeń. Słuchajcie, to jest jak mantra i będziecie sobie to też na pewno powtarzać, bo to jest naprawdę ważne. Słuchajcie, ja używam olejku On Guard, uwielbiam go, jest fenomenalny, pięknie pachnie. Ale jeżeli go stosuję na skórę, to kupując ten gotowy już właśnie rolon od nich, jestem w stanie wcierać go swobodnie sobie w stopy. Ale jak mam infekcję i wcieram go sobie w węzły chłonne, to nawet ja jako osoba dorosła czuję podrażnioną skórę, tak? Tam są gorące olejki, więc widzicie, nawet i mnie to może podrażnić. Mojego męża nie podrażnia, tak? Robiłam rolon dla mojej starszej córki, wcierałam, smarowałam odpowiednie stężenie, bo tam oczywiście było wiele mniej tego olejku i nic się nie działo, tak? Więc to jest, słuchajcie, wspaniałe. Jeżeli widzicie, że coś na ciele się pojawia, tak? Czyli jakieś zaczerwienienie, wysypka w miejscu, w którym posmarowałyście, posmarowaliście olejkiem dziecko, to świadczy o tym, że tam jest za duże stężenie tego olejku dla maleństwa, mimo zalecenia, jakie się daje na ten wiek, to po prostu rozcieńczcie go jeszcze, tak? Dodajcie oleju nośnego, śmiało, spokojnie i w tym momencie po prostu wcierajcie i wsmarowujcie dalej ten olejek bez większych mm, problemów. Jakość. Słuchajcie, no bez tego tutaj tak naprawdę nie ma w ogóle tej prezentacji i nie ma mm, o czym rozmawiać. Jeżeli będziecie kupować byle jakie olejki eteryczne, to tak naprawdę możecie już dzisiaj się i teraz wyłączyć, bo tak naprawdę nie ma sensu tego stosować i używać, jeżeli nie używacie prawidłowych olejków, tak? Czyli nie używacie tych, które rzeczywiście są przebadane, mają, słuchajcie, jakiś certyfikat, tak? Możecie znaleźć źródła, że są na przykład badane też przez inne firmy, tak? Czy jakieś inne takie rzeczy. Macie możliwość sprawdzenia co do joty tego olejku, tak? Czyli firma nic nie ukrywa przed Wami. To są naprawdę rzetelne i fajne firmy, które rzeczywiście produkują dobrej jakości olejki i możecie w tym spokojnie wtedy ich stosować, tak? Wiedząc, że rzeczywiście to, co w tej butelce jest, to tam być powinno i jest to tak naprawdę ta prawidłowa substancja czynna, czyli ta roślina, z której ten olejek został stworzony. No i stosujcie właściwe olejki, tak? Bo jeżeli mamy katar, a my będziemy sobie stosować olejki, które nam po prostu ładnie pachną, no to to nam nie pomoże, tak? My musimy użyć olejku na katar i koniec, kropka, bo tam są odpowiednie substancje chemiczne, które mają za zadanie wniknąć w nasz układ oddechowy i zapobiec infekcji, tak? Czyli um, stosując to tak jakby, słuchajcie, dobrze się czujecie, wszystko Wam jest ok, albo inaczej, macie na przykład jelitówkę i sobie pijecie mleko z czosnkiem, co się zwykle pije na przeziębienie, nie? No nie o to chodzi, no po prostu stosujmy je odpowiednio do zaleceń, do tego, jak naprawdę rzeczywiście powinno to funkcjonować. I wtedy tak naprawdę rzeczywiście ta bezpieczna będzie aromaterapia i będzie naprawdę właściwa i przyniesie rewelacyjne mm, efekty. Słuchajcie, stężenia, bo myślę, że to jest chyba dla każdego początkującego, ale i też na pewno trochę wprawionego człowieka stosującego olejki eteryczne może być problematyk, problematyczne, tak? Czyli jakie olejki stosujemy, w jakich rozcieńczeniach. Więc zobaczcie sobie, że jedna kropla na dziesięć mililitrów oleju nośnego to mamy zero przecinek pół procent stężenia. A u maluszków takich, słuchajcie, w czwartym trymestrze, czyli od zera do trzech miesięcy, to stężenie powinno prze-, nie przekraczać zero przecinek dwa procent. Więc tak naprawdę my taką jedną kropelkę musielibyśmy rozcieńczyć w minimum piętnastu do dwudziestu mililitrach, mm, oleju nośnego, tak? E, po to, żeby odpowiednie stężenie nam tutaj powstało. Mm, I to rzeczywiście, bo słuchajcie, jeżeli nie ma potrzeby stosowania u dzieci poniżej trzeciego miesiąca życia olejków eterycznych, to tego nie róbmy, ok? Zatrzymajmy się tylko i wyłącznie na aromaterapii, czyli na dyfuzowaniu takiego olejka, ale jeżeli nie ma takiej konieczności i potrzeby, to nie wcierajmy w ciało temu maleństwu, dobra? Dajmy mu mm, czas i przestrzeń na to, żeby on, em, zapoznał się z nowym światem, na który przyszedł, ok? E, nowe, intensywne zapachy to naprawdę, mm, może być dla niego dużo. Dla niego najpiękniejszym zapachem i aromaterapią oczywiście jest mama. E, I jeżeli tylko i wyłącznie przytulenie, przystawienie do piersi wystarczy, tak, e, uko-, ukojenie, tak, utulenie, to nie stosujmy olejków eterycznych, jeżeli nie ma takiej, mm, potrzeby. Oczywiście zdarzają się sytuacje, o których za chwilę będę mówiła, no, że jednak ta, te olejki trzeba tutaj wdrożyć, tak, no bo to tutaj też chodzi o to, żeby mm, pomóc zarówno maluszkowi, jak i mamie. Więc mam nadzieję, że tutaj mniej więcej widzicie, jak te stężenia się roz-, rozchodzą, jak to wszystko tutaj mniej więcej wygląda. E, zobaczcie, jeden do dwóch procent, e, do dwóch procent dzieci od jeden do pięciu lat. I zobaczcie, tak naprawdę gdybyśmy, e, g-, prześledzili teraz literaturę całą związaną z aromaterapią, czy to niemiecką, czy francuską, e, czy nawet naszą polską i to wszystko razem ze sobą skorelowali, to by się okazało, że będą naprawdę róż-, duże rozbieżności, tak? Bo Francuzi używają aromaterapii zupełnie na innym poziomie niż my.
W Niemczech tak samo. No, my dopiero, że tak powiem, zaczynamy przecierać te szlaki i u nas te rozcieńczenia są naprawdę takie bardzo restrykcyjne i mm, duże. Ale ja myślę, że fajnie na początek jest się ich trzymać, bo dodać olejku zawsze możemy i zwiększyć stężenie. Zawsze można, w drugą stronę oczywiście też możemy zawsze sobie rozcieńczyć, więc jeżeli stosujecie, tak jak już powiedziałam, smarowanie na ciało i widzicie, że to rozcieńczenie, to stężenie jest jednak za duże dla waszego dziecka, no to w porządku, rozcieńczcie i stosujcie dalej, nie? Więc mm, do kontaktu mailowego i na Instagrama. Będzie mi miło, jak mnie tam odwiedzicie i zasubskrybujecie, polajkujecie moje strony. Będziecie też na bieżąco z informacjami, które będę tam wrzucała. W mailu ode mnie otrzymacie linka do Discorda. Serdecznie Was zapraszam do tego, żeby tam dołączyć. Wystarczy pobrać aplikację, zalogować się, a później kliknąć w zaproszenie w link i on Was już odniesie bezpośrednio do, do mojej platformy o aromaterapii i zobaczycie, jakie jest to wszystko piękne i wspaniałe i jak aromaterapia może być prosta w użyciu. W tym momencie Wam dziękuję serdecznie za ten webinar.